Szukając wyciszenia, chcąc choć na chwilę odciąć się od gwaru miasta i połączyć się z naturą, warto wybrać się na Warmię. Tu życie toczy się nieśpiesznie, tradycyjnie, w otoczeniu wspaniałej przyrody. Ta niepowtarzalna całość ma nawet swoją nazwę – Etnowarmia. Ma ona także swoje miejsca magiczne, w których przeplatają się tradycja i sztuka kultywowane przez ich mieszkańców. Jednym z nich są Skolity. Liczne warsztaty, wystawy i spotkania to gratka dla osób w każdym wieku. Zacznijmy od roślin, których w Skolitach znajdziemy całe mnóstwo. Okazuje się, że pyszną zupę przyrządzimy bez użycia wyszukanych składników. Wystarczy dokładnie rozejrzeć się w naszym własnym ogrodzie.
Będzie bazowała na warzywach naszych regionalnych, będzie bazowała na kaszy jęczmiennej i chwastach. I zdołałam złowić tutaj chwasty takie jak pokrzywa, przytulia czepna i krwawnik. I to będzie całą bazą tej zupy.
Zioła wykorzystywano również do wielu obrzędów.
Najważniejszymi ziołami wtedy był bylica piołun, to była podstawa tak naprawdę wszystkich obrzędowych ziół. Był rumianek, który trzeba było zbierać akurat tego samego dnia, którym był palony później. Tutaj na przykład mamy jeszcze krwawnik, to co teraz daje nam natura, krwawnik, mamy wrotycz, który jeszcze nie zakwitł, mamy jeszcze nawet bagno zwyczajne.
Po zdrowej zupie czas na drugie danie. W Skolitach możemy podejrzeć, w jaki sposób dawniej wędzono ryby, a także posmakować tak przyrządzonego posiłku. Zioła, których nie wykorzystaliśmy podczas gotowania zupy, kwiaty, chwasty, trawy i zboża mogą zostać użyte do stworzenia oryginalnego wianka.
Bierzemy kwiaty, wszystkie zioła, chwasty po prostu z pola. Bierzemy w jedną wielką garść i pleciemy dookoła. Tak jak nam po prostu dusza podpowiada, tak? Im bardziej jest kolorowy, im bardziej roztrzypany, tym lepiej, bo to naprawdę określa nas w środku i na zewnątrz.
Wianek będzie wspaniałą ozdobą, która przyda się szczególnie w noc Kupały. Podczas najkrótszej nocy w roku panny rzucały własnoręcznie wykonane wieńce na wodę z nadzieją, że wyłowi je ich ukochany.
Oczywiście znaczyło to, że ta panna będzie jego, one po to to puszczały. Jak nie miały dostępu do wody, rzucały te wianki na gałąź, która wyżej rzuci, ta szybciej za mąż wyjdzie. Tudzież bogatszego męża znajdzie, wszystko się liczyło.
Etnowarmia kryje w sobie jeszcze wiele innych tradycji, które warto poznać, odwiedzając ten region.
My staramy się dogrzebywać do zwyczajów dawnych, po to, żeby integrować mieszkańców i przechowywać te zwyczaje. Staramy się doprowadzać też do spotkań pokoleń, tak żeby młodsi mogli uczyć się od starszych, pamiętających tradycje naszych dziadów, Jak kiedyś się żyło, po co były zioła, po co robiło się lalki motanki i jakie to były tradycje.
W Skolitach dla wszystkich, którzy są bądź czują się dziećmi, została przygotowana legenda skolicka. Jej autorem jest Grzegorz Pepe Pepłowski, który przenosi nas w tajemniczą krainę łączącą słowiańskie tradycje, zabawne wtrącenia i czary.
Ale wszystko to widziała baba czarowna z chałupki nad ruczajem. A widziała tak, że ziele arcydzięglu i owoc bzu zmieszać trzeba, z krzeku czerwonej ropuchy dodać i łże nietoperza, a to w wodę cistą wrazić w jezioro, którego nikt nie zna, i wtedy obraz jest. Widać i słychać wsyćko, co na świecie się dzieje, gdzie się chce.
Warmińskie tradycje kultywuje wiele organizacji na terenie Warmii. Jedną z bardziej rozpoznawalnych jest Muzeum Budownictwa Ludowego w Olsztynku, które już od ponad 100 lat przyciąga turystów z różnych zakątków Polski i świata.
Tradycja to nic innego jak pewne treści kulturowe charakterystyczne dla danej grupy, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Tradycja jest więc czynnikiem spajającym pewną grupę społeczną. Tradycja uświadamia nam pewną przynależność. Warto jest również w przypadku tak trudnego kulturowo regionu, jakim jest nasz region, warto znać jego historię, historię ludzi, którzy tu mieszkali.
W poszukiwaniu tej historii warto zajrzeć na Warmię i korzystać z licznych atrakcji, które będą dla nas niesamowitą lekcją.